Cześć, witam Cię ślicznie na moim kanale. Dzisiaj pokażę Ci, jak zrobić taki komin. Komin, który jest kompletem do czapki. Zapraszam do tutorialu również na czapkę. Komin ma wymiary trzydzieści na dwadzieścia siedem. Zrobiłam go z cienkiej włóczki. Jeżeli chcesz zrobić ze mną taki komin, zapraszam Cię do wspólnego szydełkowania. Przygotuj więc sobie około półtora motka włóczki i koniecznie szydełko tunezyjskie. Obawiam się, że normalnym, zwykłym szydełkiem może być mały problem, ale jeżeli nie masz tunezyjskiego, być może dasz sobie radę. Żeby zrobić komin, potrzebujesz zrobić prostokąt. Prostokąt czterdzieści oczek na osiemdziesiąt. Jest on robiony prawym oczkiem tunezyjskim. Jak go zrobić, to już Ci zaraz pokazuję. Jak wygląda prawe oczko tunezyjskie? Zaczynamy sobie od łańcuszka początkowego. Ja zrobiłam sobie piętnaście na razie oczek i jedno dodatkowe. Teraz musimy w każde oczko wbijać szydełko i naciągać nitkę na szydełko. Najlepiej użyć do tego celu szydełka tunezyjskiego, ono jest długie i nic nam się nie, nie wymsknie. No dobra, już mamy nasze oczko na szydełku. Teraz robimy przy ostatnim tak jakby oczko łańcuszka i robimy rząd powrotny. W tym celu musimy nawinąć nitkę na szydełko i przeciągnąć je przez dwie pętelki. Naciągamy i przeciągamy. W ten sposób powstaje nam taki pierwszy rząd, który rozpoczyna nam każdy ścieg tunezyjski. Co robimy, żeby nam wyszły prawe oczka? Otóż wbijamy szydełko w środek oczka poprzedniego rzędu i naciągamy nitkę na szydełko. Tu w środek oczka i naciągamy. I tak aż do samego końca.
Ścieg tunezyjski dopiero widać po kilku rzędach. Ostatnie oczko wbijamy się natomiast tutaj pomiędzy te dwie nitki i robimy takie oczko łańcuszka. I robimy rząd powrotny, czyli nawijamy włóczkę na szydełko i przeciągamy przez dwie pętelki. Zaczyna nam się powoli coś tworzyć i znów wbijamy szydełko w środek oczka i przeciągamy nitkę. I ostatnie oczko wbijamy tutaj, robimy oczko łańcuszka, nawijamy i przeciągamy przez dwie pętelki w drodze powrotnej. I w ten sposób tworzy nam się dany ścieg. Czyli zrób sobie w dany sposób taki właśnie prostokąt. I gdy już będziesz miała ten prostokąt, musimy go oczywiście zszyć. Zanim zszyjemy komin, to musimy zakończyć ten rządek, który zawsze w ściegu tunezyjskim właśnie tak wygląda. W tym celu musisz włożyć szydełko tutaj i w środek tego łańcuszka, który jest pomiędzy oczkami. Tak właśnie zakończamy ściegi tunezyjskie.
I robimy tak do samego końca. Widzisz, dziury znikają. Mamy już ostatni rząd zakończony. Teraz zszyjemy sobie komin od wewnątrz. Możesz zszyć sobie komin inaczej. Ja proponuję taki sposób, a nie inny na przykład. I tutaj w tym celu będziemy wkłuwać się w pętelkę od powstałego tutaj łańcuszka i w pętelkę od tej strony. Możesz to zrobić również igłą. I tak w ten sposób zszywamy do samego końca. Od tej strony powstaje nam szew. Komin już jest zszyty. Proponuję oczywiście dodać jeszcze tylko wykończenie. Komin jest już gotowy. Zapraszam Cię również na tutorial na czapkę jako komplet do tego komina, tym samym wzorem robiona. Dziękuję Ci bardzo za uwagę. Zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału i zapraszam Cię również na kolejne tutoriale. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmach.